Już dziś razem z Berylem zapraszam Państwa na premierę najnowszego, mam nadzieję, kinowego hitu Mój dług. Oczywiście ścianka to biżuteria, przepiękne stroje, gwiazdy, celebryci i celebrytki. Ja dziś oczywiście postawiłam także na mocne uderzenie, na biżuterię właśnie od Beryla. Mam na sobie gruby, mocny łańcuch, który możecie zestawić z trochę mniejszą wersją. Łańcuchów nigdy za mało. Możecie sobie pozwolić na fikuśne, krótsze i dłuższe rozwiązania. Wisienką na torcie jest moja bransoletka, duża, masywna. Nie boimy się kształtów, nie boimy się wzorów. W tym sezonie hitem także są pierścionki. Ja akurat postawiłam na różne wzory, ale tworzą idealną całość i są niesamowitym dopełnieniem do moich długich kolczyków. Biżuteria Beryl to srebro uszlachetnione 3 mikronami 24-karatowego złota. I ta biżuteria oczywiście jest w zasięgu waszej dłoni. Olga, bardzo nam się podoba to, że bawisz się biżuterią, umiesz się bawić, masz piękne pierścionki, zupełnie różne, a jednocześnie pasują do siebie. Czy to jest jakaś marka, z którą jesteś zaprzyjaźniona bardziej?
To są wszystkie marki, które ja kocham. NS Bijou, Tous, Sadwa. Zaraz sobie przypomnę projektantkę.
Na co dzień biżuteria jest ci bliska bardzo, czy bardziej od święta na premierę coś zakładasz?
Nie, nie, to są rzeczy, w których chodzę, tylko czasem zmieniam i też może nie noszę wszystkiego naraz. Ale bardzo lubię pierścionki, lubię kolczyki i lubię wszystkie zawieszki, ale staram się też dopasować to do stroju.
Wolisz sama sobie kupować biżuterię, czy lubisz, jak to jest jednak prezent?
To zależy. Ja dużo sobie kupuję też sama, ale też z uwagi na to, że współpracuję z różnymi markami, to dostaję też biżuterię, z którą współpracuję. Oczywiście też lubię dostawać biżuterię, ale nie jest to konieczność. Lubię i strój, i...
Oczywiście, a co było inspiracją do dzisiejszego twojego outfitu? Jest bardzo interesujący. Buty nas też zaintrygowały, srebrzyste.
No to są moje kochane buty do sukienki Maćki Zienia. <laughs> Maćki Zienia. Do sukienki Maćka Zienia i dostałam kolczyk Prady ostatnio i za całość stylizacji odpowiada jak zwykle Karolina Domaradzka.
Szóstka z plusem od nas, dziękujemy.
O, dziękuję bardzo, bardzo miło.
Moi drodzy, trendy nam mówią, zakładajmy dużo na siebie, ale no, wy się posłuchaliście chyba celująco. Jak to było z wami? Ja nawet widzę, że są ozdoby na zębach.
Są.
To się jakoś nazywa specjalnie tatuaże, czy to jest coś znaczącego?
Nie, to są chyba dżemsy.
Gems to się nazywa. Gems, no.
Jakoś tak.
Też miałam.
Lepiej wie ode mnie.
Co was zainspirowało do takiego looku dziś?
<laughs> Ja powiem szczerze, że ja dostałem tą biżuterię od dziewczyny, która robi właśnie takie cacka sama. Niesamowita biżuteria, a że ja uwielbiam błyskotki, uwielbiam naszyjniki i uwielbiam się obwieszać wieloma rzeczami, no to faktycznie świetnie to wygląda.
Ale dobieracie outfit do biżuterii, czy biżuterię do outfitu bardziej?
Ja biżuterię do outfitu na pewno, ale nie podążam za żadnymi trendami. Zawsze lubiłam mieć dużo biżuterii i tak mi już zostało. <laughs> I ja mam moją z lumpa akurat.
Kocham, <laughs> kocham. Nie, czy ja podchodzę pod trendy? Myślę, że nie, bo ja też zawsze nosiłem dużo biżuterii, a że my się znamy bardzo długo, to my byliśmy takie dwa dziwaki zawsze, to wiemy, obwieszczeni albo ubrani bardzo dziwnie, więc myślę, że to my byliśmy po prostu trendem przed tym, zanim to było jakby popularne.
Szalejecie i niech tak zostanie. Dzięki bardzo.
Dziękujemy.
Zapytam, jak jest u ciebie z biżuterią? Czy lubisz biżuterię, czy dużo masz? Czy może są jakieś marzenia, które przydałoby się spełnić, jeśli chodzi właśnie o biżuterię?
Bardzo lubię biżuterię, ale subtelną, delikatną, nie za bardzo rzucającą się w oczy. Taki delikatny błysk, który tam dopełni stylizacji.
Coś delikatnego, ale musi to być kamień szlachetny, czy to może być zwykła cyrkonia?
Nie, musi po prostu urzec.
Ewelina, przepięknie dzisiaj wyglądasz.
Bardzo dziękuję.
Ja to tą kreację muszę zapytać, bo jest naprawdę czarodziejska.
Tak, to jest kreacja od Mai Florkiewicz, Be Mine. To jest w ogóle salon sukien ślubnych, więc w tym też można by było pewnie pójść do ślubu, ale ja to wykorzystałam dzisiaj na premierę, bo wydaje mi się, że to jest taka widoczna kreacja, a poza tym bardzo dobrze się w niej czuję. Ja lubię kombinezony, więc no tym bardziej. Czuję się komfortowo i chyba jak na premierę to w porządku, żeby tak troszeczkę się pokazać z takiej fajnej strony. No nie zawsze możemy założyć na siebie takie ciuchy.
Ale biżuteria twoja też nas bardzo zainteresowała. Dobrałaś coś pasującego. Czyżby to był beryl?
Ależ oczywiście, że to jest beryl i widzę, że ty też masz na sobie beryl, bo znam, mam bardzo podobne naszyjniki do tych. No uwielbiam, no beryl to jest cały czas mi towarzyszy. Zresztą ostatnio, żeby ci nie skłamać, ja od chyba 2 lat nie założyłam niczego innego niż beryl.
A na co w tym sezonie stawiasz, jeśli chodzi o biżuterię? Co najbardziej ci się podoba, co cię kręci?
Wciąż na złoto, bo uwielbiam złoto, chociaż ostatnimi czasy Zaczęłam bardzo dużą uwagę zwracać na kolorowe kamienie w biżuterii i to głównie srebrnej, szafiry, jakieś rubiny, które bardzo podkreślają w ogóle, o czym nie wiedziałam, kolor na przykład naszych oczu. Już wiem, jaka biżuteria do mnie pasuje, jaka nie.
Szlachetna.
A szlachetna to na pewno.
Panie Ryszardzie, czy takie wydarzenia jak dzisiaj są dla pana na tyle wyjątkowe, że długo szykuje pan outfit swój, czy po prostu ma pan pod ręką jakiś garniaczek i pan go na siebie wkłada?
Ja po prostu z marszu wszystko.
Naszykowane zakładam i jest.
Tak, tak. Tak samo tę rolę, którą tutaj zagrałem, robiłem całkowicie z marszu.
No to w dwa słowa.
Pomiędzy jedną sprawą sądową a drugą, no po prostu.
Praca na planie bardzo sympatyczna. Dzisiaj czego pan się spodziewa? Dla kogo jest ten film? Jaki widz przyjdzie na niego i kogo pan by chciał zaprosić?
O, ten film jest o bardzo głębokiej treści. Niezwykle głębokiej, głębokiej treści, bo on pokazuje, że na ludzi, a w szczególności na tych, którzy zostali bądź osądzeni przez państwo, bądź sposponowani przez media, przez ludzi. W każdym z nich tkwi dobroć i tę dobroć należy uwypuklić. A w niektórych nawet te czyny, za których zostali tak sposponowani, osądzeni, miały swoje drugie dno. I ten film jest właśnie o tym, że ludzi oceniamy zbyt pochopnie, a na pierwszy rzut oka, a trzeba zawsze wejrzeć do głębi.
Czerwony dywan i ścianka to miejsce, na którym każdy może błyszczeć. Nie bójcie się mody, nie bójcie się biżuterii, szalejcie, bawcie się, spełniajcie swoje najskrytsze marzenia.